Nie używaj sody oczyszczonej, dopóki nie obejrzysz tego filmu. Soda oczyszczona może pomóc, ale i zaszkodzić. To wodorowęglan sodu, związek zasadowy, który, zgadnijcie co, wasz organizm sam wytwarza. Trzustka produkuje go, gdy silny kwas żołądkowy przechodzi do jelita cienkiego. Jeśli trzustka nie wydziela wystarczającej ilości wodorowęglanu sodu, enzymy trzustkowe nie pomogą wam trawić tłuszczów i innych substancji. Dlatego osoby z niewydolnością trzustki cierpią na wzdęcia, biegunkę i zaparcia. Potrzebujemy silnego kwasu żołądkowego i zasadowego środowiska w jelicie cienkim. Porozmawiajmy najpierw o zaletach sody oczyszczonej. Jako substancja zasadowa soda oczyszczona może przynieść tymczasową ulgę w przypadku nadkwasoty żołądka. Muszę coś wyjaśnić, bo temat kwasu żołądkowego jest złożony. Możecie cierpieć na GERD, refluks. To wszystko są różne stany, bo nigdy nie należy brać sody oczyszczonej przy niestrawności. Niestrawność to cofanie się pokarmu, uczucie skurczów żołądka. To typowy objaw niedokwasoty. Dodanie sody tylko pogorszy sprawę. Przy niestrawności należy wziąć ocet jabłkowy lub betainę H C L. To szybko pomaga, ale przy nadkwasocie, refluksie lub GERD soda oczyszczona może przynieść tymczasową ulgę, zanim rozwiążecie problem. Tylko trochę, bo zwykle te problemy też wynikają z niedoboru kwasu. Soda ugasi pożar i poprawi samopoczucie, ale i tak warto sięgnąć po ocet jabłkowy i lub betainę H C L. A co z zapaleniem żołądka? Wtedy na pewno warto wziąć sodę oczyszczoną, ale też karnozynę cynku, która pomoże wyleczyć problem. Trzeba pamiętać, że prawidłowe P H żołądka to jeden przecinek trzy. To jak kwas akumulatorowy. Nie przyzwyczajajcie się do regularnego przyjmowania sody, bo zneutralizujecie kwasy żołądkowe. A to prowadzi do problemów z trawieniem białek, wchłanianiem witaminy B dwanaście i minerałów, a także zabija mikroby i patogeny w jedzeniu. Czy długotrwałe przyjmowanie sody może zasadowić organizm? Prawdopodobnie nie, bo wpływ sody na organizm jest krótkotrwały. Zbyt zasadowy odczyn organizmu powoduje problemy z mięśniami ze względu na wpływ na elektrolity.
Kolejną zaletą sody jest neutralizacja kwasów w jamie ustnej, wytwarzanych przez bakterie tworzące biofilm, kamień nazębny. Soda może być składnikiem pasty do zębów. Pokażę Wam, jak ją zrobić. Link znajdziecie poniżej. Ale przede wszystkim trzeba wyeliminować cukier z diety, bo to on powoduje powstawanie kwasów. Soda łagodzi też swędzenie skóry spowodowane problemami z nerkami. Uszkodzone nerki wytwarzają nadmiar kwasów, co wpływa na skórę, powodując swędzenie i inne objawy. Jednym ze sposobów na neutralizację kwasów jest odciążenie nerek. Niektórzy pacjenci z problemami nerkowymi przyjmują sodę, aby opóźnić dializę, bo chore nerki nie regulują już P H tak sprawnie, wytwarzają więcej kwasów. Ja używam sody na przykład podczas długotrwałego postu lub postu przerywanego, będąc na diecie mięsnej. Przy spożyciu dużej ilości mięsa możecie odczuwać kwasotę żołądka. Soda może pomóc, szczególnie jeśli macie problemy z zaśnięciem z powodu cofania się kwasu do przełyku. Kolejnym nietypowym zastosowaniem sody jest sport. Jeśli jesteście sportowcami i chcecie mieć przewagę, móc zrobić więcej powtórzeń, trenować dłużej, poprawić wyniki i zmniejszyć nagromadzenie kwasu mlekowego, który utrudnia pracę mięśni, szczególnie podczas intensywnych ćwiczeń, soda może pomóc. Ale nie bierzcie jej za dużo naraz, żeby nie mieć nudności. Dawka to zero przecinek dwa grama na kilogram masy ciała. Soda pomaga też zapobiegać kamieniom nerkowym. Jeśli macie do nich skłonność, możecie przyjmować sodę, bo kwas moczowy rozpuszcza się w sodzie. Dlatego soda jest dobra na dnę moczanową, przynajmniej doraźnie. Oczywiście należy unikać fruktozy i syropu glukozowo-fruktozowego. Sodę można też stosować przy infekcjach dróg moczowych. Zmieni ona środowisko, uniemożliwiając rozwój mikrobom i patogenom. Ostatnim zastosowaniem sody jest leczenie miejscowe ukąszeń owadów. Jeśli jad owada jest zasadowy, soda pogorszy sprawę. Dwa owady mają jad o odczynie kwasowym, więc soda pomoże. Mrówki, zwłaszcza ogniste i pszczoły, Na ich ukąszenia warto nałożyć papkę z sody, ale na ukąszenia os nie nakładajcie sody, bo ich jad jest zasadowy. Wtedy pomoże ocet. Na ukąszenia pająków też nie stosujcie sody. Najlepszy jest węgiel aktywny lub glinka bentonitowa, które wyciągają toksyny ze skóry. A na ukąszenia węży najlepszy jest ostropest plamisty. A tak na marginesie, soda jest dobra na owady, zwłaszcza karaluchy. Wymieszajcie sodę z cukrem i wystawcie. Karaluchy to zjedzą, a reakcja chemiczna wytworzy dwutlenek węgla, który rozerwie ich układ trawienny i zabije. To naturalny sposób na pozbycie się owadów bez użycia insektycydów. Pamiętajcie też, żeby nie łączyć sody z octem lub sokiem z cytryny, bo wytworzy się dużo dwutlenku węgla. Żołądek wam się rozdmie. To zły pomysł. I pewnie to wiecie, otwarte pudełko sody w lodówce pochłania zapachy. Teraz wiecie więcej o sodzie oczyszczonej, więc obejrzyjcie mój film o occie jabłkowym. Link.